Powiedzmy, że wszystkie problemy dyskutowane we współczesnej matematyce reprezentuje ta kartka. Analiza funkcjonalna zajmuje poczesne miejsce wraz ze swoimi zastosowaniami i będzie jej coraz więcej. Dlatego, że we współczesnej matematyce kluczowa jest probabilistyka. A to jest nic innego jak zastosowanie analizy funkcjonalnej. Ponieważ procesy stochastyczne to jest taka probabilistyka, czy w ogóle miarę prawdopodobieństwa na tych przestrzeniach funkcyjnych, nie tylko funkcyjnych, również ciągowych. A więc tutaj są zastosowania analizy funkcjonalnej. Są równania życzkowe, a tu wiemy, że to głównie inżynieria, jest matematyka w ubezpieczeniach, czyli aktuariat, jest ekonometria, czyli modelowanie zjawisk ekonomicznych, to też analiza funkcjonalna, właściwie jej zastosowania. Są kochane procesy stochastyczne, jest statystyka, a i jest topologia. Więc ogólnie wydawałoby się, że wprowadzenie tych wszystkich norm, półnorm, gładkości, wypukłości i tak dalej, wydawałoby się, że to komplikuje sprawę, nie? Ale spróbowałem obu dróg. I mając analizę funkcjonalną w głowie, <laughs> jest dużo prościej poznawać inne rzeczy w matematyce. Był już taki jeden, co mówił, nie idźcie tą drogą. Ja wam mówię, idźcie tą drogą. <laughs> Właśnie tą.